Ponownie Kawasaki, można by powiedzieć, i ponownie trzy procent baterii. E, tak jak mówiłem, w poprzednim filmie nie miałem informacji na temat tego, czy motocykl zostanie. Motocykl zostaje. Ma tam jakiś problem, znaczy no jakiś, no zauważalny problem z paleniem na gorącym silniku. Tak kręci jakoś lelawo, czyli prawdopodobnie czyżby luzy zaworowe i Kawasaki? Bardzo możliwe. E, więc pełen przeglądzik płynowo-olejowy. E, troszkę tak można powiedzieć na raty, ale nieważne. Na raty, jeśli chodzi o części, bo nie doszło wszystko, ale coś tam już jest, ale to nieistotne. Coś tam sobie porozkręcam, coś tam poskładam. A mają być jutro czy pojutrze, także będzie z głowy. Więc co, zbiornik do góry, cały tutaj układ chłodzenia, górę, jeśli chodzi o wlew płynu i kilka przewodów do yy, odkręcenia, pokrywa zaworów, fajki, no tu są akurat cewki. I co? I widzimy się za chwilę. Olej tam sobie już zleciał, a to to już jakiś czas temu, bo stał poza podnośnikiem przez chwilkę, bo był triumf na kapcia, tak? Ten triumf tam, który miał być na kanale, ale nie będzie, no bo co? Kapcia i odpowietrzenie hamulców. Nie wszystkie motocykle są takie, tylko grubsze tematy. Yy, znaczy w sumie gruby był, bo kapeć z tyłu to nie jest to takie hop siup. Yy, więc co? Porozkręcam, sprawdzę jak tam zaworki, jak rozrząd i wracam za jakiś czas. Temat zdemontowany, że tak powiem, pomierzone trzy płyteczki, jedna i dwie na wydechu. Yy, nie to było na pewno powodem tego, że nie odpala, ponieważ nie były tak bardzo aż ciasne, że podstawione. Yy, co do łańcuszka, zaraz przejdę. Na razie sobie wałeczki leżą, tak, pokorze, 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 jak, pokorze, jak wyglądają mostki. Tak wyglądają mostki, troszkę już powiem szczerze, się yy, przytarły. Jak i drugi. To był mostek w sensy. No tu mamy mostek wydechowy. Również jakieś tam ślady pracy są. Także kurwa kierownik był dobry, wpierdol był mocny. Yy, na razie niech to sobie leży, niepomyte. Zawory już ustawiane były, ponieważ silikon był czarny, ale to już wyczyszczone z jednej jagi tam z drugiej strony. Yy, trzy płyteczki wymienione, jedna poszła na ssącym ćwiartki, czyli nie C piątkę, bo są jeszcze ćwiartki, a tu poszły akurat równe wymiary, bo, bo tak było, że troszkę więcej brakowało do optymalnego luzu. Tutaj sobie trzy płyteczki siedzą. Yy, brecha, tak. Musi być. Klej, klej to akurat był do imadła, bo mi się szczęki odkręciły. Yy, co do łańcucha. Gdzieś go pan pierdolnął, ten łańcuch.
A jest. Czy się udało znaleźć zatarte ogniwo? Oczywiście, że się udało. Że znalazł zatarte ogniwo. Pewnie prędzej czy później to i w Afryce znajdzie. Yy, ale to pewnie przy dwudziestu czterech tam sobie zerknę. Ale czyż nie na tym polega przegląd? Skoro przegląd, to przegląd. Yy, dobra, ogarnę sobie ten łańcuszek, to tam będzie, myślę, że z tym problemu nie będzie. Z, z o-ringiem tutaj pod napinacz, także złożę sobie mostki. No a reszta fantów przyjdzie tam za dwa dni około. Wymieni się płyn hamulcowy z przodu, z tyłu. No i filterek powietrza, <clears throat> świece, <clears throat> świece już skorodowane troszkę nawet. Troszkę im tam jakimś kurde siuwaksu się im nalało. Yy, pokrywę. Ale to też uszczelek nie mam. No, także tak to wygląda. No to lecimy dalej z tematem. No, wiele pewnie nie nadziałam. No tak jak mówię, jeszcze nie wszystko przyszło, ale coś tam się jeszcze pogrzebie. I będzie składanie pomarańczowego Kawasaki. Wstępnie tam już przygotowane wszystko do składania. Jeszcze nie czyszczone, ponieważ nie było sensu czyścić, jeśli nie było części, bo z oryginału troszkę tam później przyszły. Yy, pokrywa ściągnięta, stator sobie tak sobie fajnie leży. Yy, pokrywa jest nowa, z jakiś chyba zamiennik, bo za niecałe chyba czystówki, czy z przesyłką chyba czystówki wyszło. O, tutaj sobie leży. Yy, więc tak to wygląda. Wałeczki wszystko poczyszczone, pomyte. Uszczelki potrzebne to z oryginału, napinacz, o-ring pod napinacz, świece, łańcuch rozrządu, uszczelki pod pokrywę i tam pod stator i filterek powietrza, świece. Takie różne rzeczy. Mm, więc co? Poskładam ten temat, coś tam może po drodze pokażę. Później będzie w wpięcie do diagnostyki yy, i, i temat taki jak T P S-y, podciśnienia, sprawdzenie tam całego tematu. Więc co, składam i coś tam po drodze może się, się uda pokazać, a może nie, zobaczymy. To odpalenie będzie. Co pozostało? Zrobić synchronizację, ustawić T P S-y, wolne obroty, diagnostykę mu wpiąć. Także to już można powiedzieć z górki. Płyn zalany, jak i tutaj do zbiorniczka wyrównawczego, do chłodnicy. Banieczka pod bakiem. Kluczyk w stacyjce jest? Nie ma. Jak nie ma w stacyjce, to może będzie? Tak. Akumulator mu odpinałem? Chyba nie. Chyba nie. Nie, jest. Włączę mu tam zapłon ze dwa, trzy razy. Niech nabije ciśnienia w układ paliwowy. Dobra, myślę, że wystarczy. Jest luz? Jest. No to rura.
Ciśnienie oleju zgasło. Olej, jak widać, świeży zaciągnął, także niech sobie popyka, niech się rozgrzeje i podciśnienia. Ale to za kilka chwil, na razie niech chodzi. Tak to wygląda po krótkiej rozgrzewce na skali sześćdziesiąt, także sporo, na trzydzieści wychodzi na czwartym cylindrze poza, poza zakres, na dokładności sześćdziesiąt, troszkę mniej. W cyferkach no troszkę jest różnica. Wejdźmy na, na podciśnienia. No troszkę tam jest, ale to jeszcze sobie można inaczej sprawdzić. Podciśnienie, megabary. No to widać, tutaj mamy czterysta ponad, a tutaj trzysta siedemdziesiąt około. Także no troszkę będzie można podziałać. Dobra, wepnę mu, tak jak mówiłem, diagnostykę, sprawdzę mu idealnie wolne obroty, jakie mieć powinien, jakie ma. Eee, podciśnienia, T P S-y gotowe. Płyn hamulcowy, to tam chyba mówiłem o tym już kiedyś, wymieniony. A już troszkę tam sześćdziesiąt na piecu, to jeszcze niech popyka chwilę, niech się wentylator włączy i, i działam dalej. Obroty jakie mamy mieć tysiąc sto plus minus pięćdziesiąt. No i tak mniej więcej sobie tam skacze. T P S. Tutaj mamy dolną granicę, jak widzę. Yy, bo jest bodajże, jak pamiętam, sekunda, sekunda. Znaczy jak pamiętam, jak mi kurde instrukcja mówi, bo ja tego tam wszystko spamiętać to by wręcz niemożliwe. zero dziewięć osiem, yy, tak i jeden zero jeden, no dokładnie zero dziewięćset osiemdziesiąt pięć, jeden zero piętnaście. Także ustawimy na jedyneczkę i będzie dobrze, także lekko do poprawy. Obroty ustawione, jest super. Yy, ładowanie ma, wiadomo, teraz się tam wentylator włączył, może mieć troszkę mniej, ale, ale tak to jest w porządku. Yy, więc co? Ustawię mu T P S-a, a do tego drugiego do ssania, no to muszę go zgasić, bo teraz mi będzie podnosił cały czas. Yy, kabelek spięty, tutaj akurat w zetkach jest zero siedem zero dziewięć bodajże, zupełnie inny kabel niż w innych, i tak samo w G T R-ach, ale zakupiony, bo często się przydają. Tak wyglądają podciśnienia w cyferkach. Już trzecią cyferkę to już jest naprawdę sztuka ustawić. Zresztą to już jest zależne od, od stanu silnika, znaczy od stanu, od kompresji, nie? Dokładność trzydzieści. Czasem tam znikają, czasem się pojawiają. To tak jak mówię, to już ruch tłoka.
Yy, jest za to odpowiedzialny. Więc co może teraz? Yy, zgaszę, założę zaślepki na podciśnienia. Yy, fajnie idzie, równiutko. Nie ma co. I T P S jeden, jak i drugi. Ale to tak mówię, po, po zgaszeniu, chociaż tego od biedy mogę nawet teraz przestawić. Ale to za chwilkę. Dobra, na razie waku wyłączam i bawię się z T P S-ami. Błędy świecą, ponieważ jest odpięta yy, kostka od przepustnicy wspomagającej. Napięcie na niej, ponieważ T P S jest wpięty, mamy jeden wolt, a mamy mieć w okolicach połówki, także za dużo. Patrzcie, ile tam jest, ja tu będę kręcił. Słychać mnie? Raz, dwa, raz, dwa. Poluzować i poruszać. Nie w tą stronę. Dobra. Jest temat ustawiony. Yy, więc teraz zgaszę, podepnę silniczek z powrotem i sprawdzę różnicę. Yy, wiadomo na czym. Można by powiedzieć, że Suzuki, nie? Podobne układy mają. Jak to tam wygląda? Temat. Więc zaraz sobie zamknę. Tak jest otwarte, tak jest zamknięte całkiem. Jeszcze sobie sprawdzę teraz. O, za dużo. Przesadziłem troszkę, więc jeszcze lekka korekta. I sobie poruszać prawo, lewo. O, o, o. O, było. To są tak niskie wartości, że malutki ruch i robotę robi. Dobra. Ustawiłem na zero pięćdziesiąt jeden. A ile to miało być tego? O, dobra. zero pięćdziesiąt dwa jest górna granica. Ale jeszcze sobie po, poruszam delikatnie. Jak widać, zero pięćdziesiąt jeden. Ale jeszcze poruszam. Prawo, lewo. Dobra. I teraz ile jest? zero czterdzieści siedem. Właśnie przez to jest dobrze poruszać. Ale chyba tam jest o czterdzieści osiem. Także i tak by pasowało. W miarę. O. Oj, za dużo.
pięćdziesiąt jeden ponownie. Idę poruszać. Poruchać, kurwa, nie poruszać. Dobra. I okej, zostanie. zero czterdzieści dziewięć. Jest dobrze. Od zero czterdzieści osiem chyba do pięćdziesiąt dwa jest zakres. No dobra, to teraz jeszcze wysokość ssania, tylko muszę go muszę mu zgasić, wpiąć wtyczkę, połączyć się jeszcze raz i sprawdzić, jak się zmienia właśnie ssanie. Także to jeszcze sekundka, jeszcze troszkę kręcenia zostało. A tutaj mamy śrubeczkę, dostanę się ja do niej? Dostanę się, jest okej, co by nie było. Dobra, wracam za sekundkę. Szybkie oględziny, znaczy oględziny, no już po robocie. I pora chować żelazo, bo takie troszkę warunki niesprzyjające. Gotowa zetka, bardzo ładnie sobie chodzi. Synchronizacja T P S, no to kto robi przy sprzętach, to wie, że, że robi to robotę. Jeszcze jeśli się ustawi idealnie. Te króćce, no one się często urywają w klapkach. Są wszystkie cztery nowe. A czy urywają? Przy ściąganiu. Takie są sztywne, przyklejone. Pracuje sobie ładnie. Pewnie ściąganie zostanie, jak bo przed, przed całą robotą. Wiadomo było, że zostało, także ściąganie, no bo to już ten motocykl był, że ściąga w prawo. Także no jest jak jest. Dobra, chowam to, idę się grzać, pierdolić. Nie będę stał na, na zimnie, bo chłodno, ostatnio mrozy, zima, te sprawy. Kto by się spodziewał w listopadzie, nie? Coś strasznego.